Cześć, witam w swoim kanale. Dzisiejszy film będzie o piwoniach, a mianowicie omówię temat nawożenia piwonii na wiosnę. Pokażę Wam dwa sposoby nawożenia. Jedno na takim już większym krzewie, które już jest takie dość ładne, rozłożyste, sadzone dwa lata temu. A drugi przykład pokażę Wam na takim małym, słabym, słabym krzewie, który był przywieziony z, z Lubelskiego w zeszłym roku w samochodzie. Jechał osiem godzin, dlatego też nie jest on jakiś wielce rozbudowany, no ale przetrwał zimę, tak więc teraz też trzeba o niego zadbać. Na wstępie od razu zachęcam do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. A teraz zaczynamy. Jak zapewne wiecie, piwonie to bardzo popularne teraz kwiaty, byliny w naszych ogrodach. Popularne one ogólnie były zawsze, tylko teraz przez to, że są bardzo ładne, bardzo duże, zyskały znacznie większą popularność. I żeby cieszyć się ładnymi, dużymi krzewami z ładnymi również kwiatami, a nie tylko żeby nam masa zielona rosła, należy odpowiednio nawozić takie oto, takie oto krzewy. Oczywiście przed nawożeniem należy usunąć wszelką roślinność niechcianą, żeby jej nie, za, jej nie zasilić do lepszego wzrostu. I tak, takie oto stare krzewy, czy też starsze, które są dobrze ukorzenione, dobrze się rozrastają. Spójrzcie, ten jest dość spory. Tak ma z trzydzieści centymetrów, tak z dwadzieścia. Tak więc to już jest krzew taki dość ładny. Nawozimy nawozami potasowo-fosforowymi. Dlaczego takimi? Potas z fosforem po prostu spowoduje, że nasze rośliny będą intensywniej rozwijały system kwiatostanowy. Jest to zrozumiałe, ponieważ czy też przy uprawie pomidorów czy ogórków potas z fosforem dobrze działają na kwitnięcie oraz na długość utrzymania się kwiatów na gronach. Tak samo jest z piwonią. Jeśli dostarczymy jej potasów z fosforem, to ona będzie znacznie bardziej przeznaczała, rosła po prostu w kwiaty, w kwiatostany niż w łodygi i w liście. Z kolei sytuacja z młodymi Krzewami jest zupełnie inna. Spójrzcie, tu jest ten mały krzew, który został przywieziony w zeszłym roku z, z lubelskiego. On dopiero się dobrze ukorzenił. Ma trzy, trzy małe odnóżki i mu w tej chwili nie jest po prostu potrzebny potas ani fosfor. Takie małe krzewy, sadzonki należy zasilać azotem, jakimś nawozem azotowym, czy to może być saletra, saletrzak. Mocznika nie, nie polecam, bo, może, bo jest za, jest za duża zawartość azotu i po prostu na ten krzew może zniszczyć, ale już jakiś saletrzak czy saletrę można małą garstkę rzucić pod takiego, żeby jak najwięcej właśnie tego azotu, ale w granicach rozsądku mu dostarczyć. Spowoduje to po prostu rozwinięcie korzeni, spowoduje to budowę masy zielonej i ten krzew po prostu się rozrośnie. Tak samo sprawa ma się przy takich. Tu, ja, tu mam jeszcze jedną piwonię, też ona nie jest jakaś rewelacyjnie duża, też była przesadzana w zeszłym roku z sadzonki otrzymanej, dlatego ona jest też taka nie za duża, no ale widzicie, przezimowała. Tutaj też należy dać po prostu nawóz azotowy, żeby jak najlepiej wspomóc wzrost. Tak więc mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.